We need a beat. Yeah! Siemanko, tutaj Polar, co jest Crew Wrocław. Eee, tańczę od dziewięciu lat. Wyrażam się poprzez breaking. Jest to mój ulubiony taniec. Dzięki niemu mogę się spełnić, dzięki niemu mogę się w stu procentach wyrazić. Eee, posiadam również podstawy innych tańców, takich jak hip-hop, house, popping. Eee, jednakże właśnie breaking jest moim ulubionym tańcem, przez który mogę e, powiedzieć, powiedzieć najwięcej i podzielić się z ludźmi moimi doświadczeniami. Na zajęciach z dziećmi e, będę robił podstawy. Oczywiście podstawy według mnie są najważniejsze. Na podstawie nich można kreować swój własny styl i na to też będę stawiał nacisk na indywidualność, na kreatywność i na siłę, żeby, żeby naprawdę e, ćwiczyć siłę, aby móc się rozwijać, robić coraz cięższe ruchy, być silniejszym w tańcu i bardziej wytrzymałym. Wam, wam i wam. O, uwaga! Stop! Żeby nie uderzyć kolanami. Jest taka zasada z tańca współczesnego. Starajcie się podkładać ciało pod siebie. Czyli nie tak, a tak. Ok? Jakbym chciał skoczyć, to nie robię tego tak, tylko tak. Jakbym chciał zrobić, nie wiem, rzut na plecy, staram się zawsze podkładać ciało, ok? W innych rzeczach. Tak, żeby nic mi się nie stało, ok? Nie mogę tego zrobić tak. Ok? Ok? Cichutko. I w tym momencie to jest ta sama zasada.
E, dobra, zrobimy sobie najpierw rozgrzewkę. Mamy dwa zajęcia ze sobą, więc super. Całe dwie i pół godziny, więc potańczymy. Pierwsze zajęcia sobie zrobimy wprowadzające do choreografii, bo będziemy dzisiaj cisnąć choreografię. Wiem, że dzisiaj mieliście jeszcze Polara, więc rozgrzane trochę jesteście, rozgrzani, przepraszam. E, no, pierwsze zajęcia będą luźniejsze, drugie trochę trudniejsze. To co? Lecimy, rozstawcie się.
Dawaj, dawaj, dawaj! Moje? Tak, moje! Czekajcie, się zacznie, nie? Dawaj!
Eee, hello, witam wszystkich serdecznie właśnie w tym momencie. Zapakowaliśmy już wszystkie rzeczy z sali. Eee, sala została zamknięta na cztery spusty i niestety muszę to powiedzieć, ale aktualnie zamknęliśmy obóz. Sala została zamknięta. Dzieciaki siedzą teraz w McDonaldzie, jedzą sobie przepyszne rzeczy, a ja jeszcze tutaj musiałem się męczyć z tymi rzeczami, ale już skończyliśmy. I właśnie w tym momencie jesteśmy w moim e, jakby gnieździe, e, moje gnia gniazdo, e, które spę- tak naprawdę dużo czasu tutaj spędzam, ponieważ to jest samochód, a to jest moje narzędzie pracy, ponieważ jeżdżę z miejsca do miejsca. E, <laughs> co ja w ogóle gadam? <laughs> Ale nieważne, słuchajcie. W każdym bądź razie było cudownie. Słuchajcie, w każdym bądź razie tak. Spakowani, wyszykowani, wypachnieni.
Yeah!
Bum on that banana.
Tak. Dawać, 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 dawać.
Banana.
No cóż, musimy się pożegnać z tą Nysą. Tak było tu pięknie i cudownie. Ale być może jeszcze tu wrócimy, jeszcze nie wiadomo co. W ogóle widać mnie tam? Widać, widać. Ja nic nie widzę.
Aaaa!
Woo!
Hey, remember the name, get to know me. E plus cotton equals Katoni. Start yourself, but turn you to Rocky. Unleash the cat.
Yeah!
M C before you talking baloney. I know you want that shit. I'm good, I can drop that shit.